Witam, ja jestem Young Klichu, a w tej piosence pomagał mi Young Miki. Będę dzisiaj śpiewał Piękną i Bestię kamerzysty. Zaczynajmy. Witam, jestem Klichu, a to jest papierkowy banger. Skaczcie, kurczaki, szeleszczę jak bestia. Buczę jak bestia, autopromocja Miki. Szeleszczę jak bestia, liczę palet U S A. Ona patrzy na mnie jak na dresa, ona chce gotówkę, ja mam deadline. Jestem stary już tu na wejściach, jestem stary już tu na wejściach, jestem stary już tu na wejściach, jestem stary już tu na wejściach. Szeleszczę jak mamona i ryszę palet U S A. Ona patrzy na mnie jak na dresa, ona chce gotówkę, mam deadline. Jestem stary już tu na wejściach. Brał, brałbym cię na deslan, brałbym cię na deslan, brałbym cię na deslan. Wiem mało, że nie szuka szczęścia, wiem mało, że nie szuka szczęścia. Dre, dresa, to róża, która już dawno zdechła. To jest koniec, to była taka mała podróbka. No i to był koniec mojej piosenki i muszę się wpadać. Jeszcze zobaczcie to. I zobaczcie, cięcie będzie. Jestem tak i zobacz, jestem tak. Pa, pa. I możemy już kończyć. Cześć.